No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik. Dzisiaj w masce, bo jestem w Glendoick. Jest to największe w Szkocji centrum rododendronów i azalii. Oni sami tutaj rozmnażają i naprawdę wybór jest rewelacyjny. Zresztą nie tylko rododendrony, azalie, wszystko praktycznie tutaj cudownie wygląda. Dzisiaj przyjechałem bardziej po inspirację niż coś kupić, ale zobaczymy, jeśli coś znajdę, to też coś kupimy. Patrzcie tylko na to, jakie rododendrony. O, żeby tak mieć miejsce w ogrodzie, żeby to wszystko posadzić. Ale coś na pewno, coś, coś na pewno kupię, posadzę. Jeśli nie teraz, to jak zrobię tą dżunglę. Rewelacja, przecież patrzcie te liście. I to nie choroba, to tak wyglądają naturalnie. Ten tu. No przecież to jest piękne takie liście. I tak następny. No zobaczcie te. One te już opadają, ale patrzcie to rozmiar tych liści. O, przecież coś takiego wsadzić to efekt murowany, nie? To wszystko rododendrony. Tu następny, piękny. dwadzieścia pięć funtów. To też ogromne liście. A ten tu. Patrzcie. Dwa razy moja dłoń.
Tu trochę iglaków. Proszę, małe araukarie. Maleństwo, ale będą wielkie. Na dwadzieścia metrów wyrosną. Proszę. Co, może coś z iglaków też bym do siebie jeszcze więcej wrzucił. Mam już kilka, ale... Ale niebieskie. Co to jest? Świerk. Fat Albert. Gruby Albert. O. Całkiem... O, to ciekawe. Sosna. Ale ładne. Wrzosy i wrzośce. Na przód domu będę musiał kupić jakieś te z tych żółtych odmian. Myślę, że to będzie ładnie kontrastowało przez cały rok. No, to poczytamy, które i coś wybierzemy. A tu azalie, gubiące liście na zimę. One są w sumie bardziej odporne. To może do Polski by się, by się bardziej przydały. Ja natomiast wolę te, te odmiany zimozielone. I tutaj miniaturowe rododendrony. Wszystko z zdjęciami opisane. Bardzo fajnie mają to zorganizowane, tutaj muszę powiedzieć. Bardzo fajnie. No ale patrzcie, jaka Gunnera, nie? Gunnera manicata. Idę o zakład. Ale liście mam. Zresztą... No pokażę, no. A, it's a massive one. Czemu po angielsku mówię? Ogromna. Popieprzyło mi się teraz wszystko. Tak się zafascynowałem tą Gunnerą. Niemożliwe. A tu mają taki ogród, kawałek dekoracyjny. No całkiem, całkiem to wygląda. Tu proszę. Jaki klon palmowy.
Tam już hortensja kwitnie. Rododendrony. Ale zobaczcie na ten. Zobaczcie tylko ten kolor młodych liści. Nie wiem, co to za odmiana. Nie mam pojęcia. No ale przecież po pierwsze rozmiar, po drugie ten kolor liści. No rewelacja. A tu proszę. Rododendrony. Tylko jeszcze miał miejsce, ale to muszę, znajdę miejsce, coś tam wysadzę. I azalie. Wszystko opisane ze zdjęciami. Tak już pustki przez, przez koronawirusa, ale proszę. Variegata z czerwonymi liśćmi, czerwonymi kwiatami. Całkiem. Całkiem, całkiem. To wszystko azalie. I rododendrony żółte. No i to już tyle. W sumie nic nie kupiliśmy, ale inspiracji jest dużo. Za kilka dni tu coś przyjadę, wybiorę. Zobaczymy co, gdzie będzie mi pasowało. Porobiłem notatki, porobiłem zdjęcia. Ja się tam już żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, pa pa.